Siema, po dłuższej przerwie. E, jak widzicie, nowy nabytek, silki białe, biegający kot. E, silki, nasz nowy nabytek, e, nabytek, no. Dzisiaj kupione, przywiezione. Sprzątamy im, docelowo miejsce będzie ich tutaj, ale na razie im wygrodzę tutaj, no bo tu jest więcej słomy do wywalenia. Trzeba to albo wywieźć, będzie trzeba gdzieś na pole, no albo coś tym zrobić i nie wiem, jak się uda, to jeszcze przed tym ściany zbić, otynkować. No tak, no to trzeba posprzątać tutaj, wywieźć ten cały syf. Złoto, jak to niektórzy mówią. No trzeba pod nie posprzątać. Ładne białe. One chyba mają już z trzy miesiące, jak, do, jak nie kłamiąc. Mm, no, trzeba im miejsce zrobić, posprzątać. Jeszcze tu, tu jest pięć kur i dwa koguty. Koguty to się z kolegą zamienię za dorosłego. E, chyba czarnego albo, albo on ma rudego. Nie jestem pewny. No ale byle <clears throat> na razie rozmawialiśmy wstępnie. E, od Silek już się długi czas się e, przymierzałem do kupna tego, ale jakoś ciągle nie było czasu. A teraz się trafiło od kolegi kupić wszystkie białe po białe, ale o, to chyba są dwa koguty, albo i nie, albo po prostu są takie wyrównane. Nie wiem, pierwszy raz. Pies zainteresowany, tak, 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 coś jest i ty do tego nie masz dostępu. Ech. Eee, dlatego o, oto kolegi mamy już na kojec. A czy to jest na razie jego kojec, tu gdzie są kury, to on tu, on tu przebywa, dlatego on taki jest tu zaciekawiony. To jest jego miejsce. Jak widzicie, tam jest, nie wiem czy będziecie widzieli, tam są podmurówki pod jego kojec. Eee, ale no nie ma czasu. Praca. I naprawdę ostatni tydzień to cały czas padało, nie dało się u nas nic zrobić. E, opryski na ziemniaki kupione, nie zrobione, bo no, o, odżywka i nastonkę, no bo padało mokro. E, jest no naprawdę wczoraj, tak od wczoraj nie padało takich dni, ale dzisiaj już zapowiadałem burzę, więc nie ma co przedłużać. Nie wiem, czy będę wam pokazywał, tu już kiedyś było z tego burdelu, no burdelu, no, naszego chlewa. Zostaw ją, ciuciu. E, ciuciu to nasz kot, to jest kot, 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 kot sierota. Mm.
No i im, jak mówię, tu w kącie wytyczę tymi balikami małymi. I na razie będzie tak. Dobra, ja się biorę do roboty, nie będę przedłużał. Do zobaczenia potem. No, to tam mamy posprzątane. Tutaj niestety zostają, one są już dość duże. Ska- już są takie lotne, skaczne, więc że chcieliśmy tam im odgrodzić, ale nie, jednak zostaną tu. Zaraz te deski wyniosę, wiadra, no i na razie zostaną tu do posprzątania tamtego. Myślę, że może w sobotę zobaczymy, jak to wyjdzie. No. Tu mają tam miejsca, więc no, pies jak coś to będzie tutaj na razie. Nic mu się nie stanie. No. No i tak to wygląda. Myślę, że teraz będą czę- częściej vlogi. <laughs> Się boją. E no, ile z parę godzin są u nas, więc no, przy, przyzwyczają się. Mm, jedzenia dostały. Mieszankę dla kurcząt. Wodę mają, wodę codziennie będą miały wy, wymieniane. No więc wywaliliśmy, no bo początkowo chciałem im tu odgrodzić z kostek, ale jak wybrałem, myślałem, że tu będą, ale tu jest po prostu, no są takie skoczne, że no wyfruwają, mam nadzieję, że stąd nie będą wychodzić. No i można na nie sobie popatrzeć, jak latają. Tu widzę, że coś się wylało, jakiś kawałek marchwi i tutaj leżą, więc tu je najbardziej ciekawi. No i żarcie. Deski trzeba wynieść, wiadra, bo on do wiadra już się dwa razy jednego wyciągałem z tamtego wiadra, muszę to wynieść. A będzie się im sprzątać, dopóki się tu nie zrobi. No mam nadzieję, że w sobotę, no dzisiaj mamy, co mamy dzisiaj? Czwartek chyba, tak? No czwartek dzisiaj, więc posprząta im się to. I tutaj będą miały, się przedzieli na pół, bo tu jeszcze jedna rasa wejdzie, ale tamta rasa to trochę potem. Szkoda, że tylko miał białe, ale to nic, to, to się dokupi. Gdzieś koteł tu biegał.
Aby tylko ciągle siedzą, jedzą. No, takie nasze nowe nabytki. Zobaczymy, może w tym roku będzie coś, jeszcze jakieś będą nowe nabytki zwierząt. Może coś z maszyn, zobaczymy. No, dość tak dość długo chyba przez, nie no, przez miesiąc czy może dwa nie było filmu żadnego, no bo no nie ma jak na razie u nas prac takich związanych. Niestety no, wolnego w pracy też nie ma tutaj, też chlew trochę wymaga pracy i ogólnie, no ale to wszystko powoli się zrobi. Co nie, Dino, gdzie ty żeś już był cały półmurusany? Tak, twój kojec zajęły, jest taki ciekawy co tu jest. Właśnie muszę to zamknąć, po szyby nie otworzyło się, szyby sobie nie wyszły na pole. Są ciekawskie, zobaczymy, no trzeba je do siebie przyzwyczajać. No i aby się dobrze chowały zdrowe. Ale strasznie ciekawi te wybielone. Co to jest, co nie? Jakby tu wyjść? Ten chyba. Ten. Jak dobrze kojarzę, to ten cały czas jest taki lotny. Stwierdziliśmy, że no zostaną na razie tu. Myślę, że przez najbliższy tydzień będzie je można odgrodzić się taką siatką i trochę na pole i tu. A ty co? No, to więc to by było na chwilę taki krótki vlog informacyjny. No, u nas ziemniaki już kwitną, więc nie wiem, już dobry tydzień kwitną, więc zaraz będzie kopanie, zaraz kopanie czosnku, więc coś się ponagrywa. No, kopanie też takie, no, będzie niestandardowe. A, znaczy niestandardowe, no. Tyle ile się wykopie, to to wszystko będzie widać. No, jak się nauczą z poidełka, no tak to u nas nic, no oprócz tego to się nic, nic na razie nie dzieje, oprócz deszczy. No, to więc dzięki i na razie.